Dobra, pokażę jeszcze umiejętność do klasy Gara, czyli zaraz to zacząłem tworzyć trochę. O. Czekajcie. No już. Weźmiemy sobie z botami. Na razie boty dałem tylko noże, nie? Żeby pokazać. I teraz tak. Klasa Gara ma takie coś, że zrzuca bloczki takie no, piaskowe, nie? I włączam sobie bloczek piaskowy i one sobie lecą co jakiś czas. Akurat nikogo nie trafiłem, ale no i ich 5 po prostu powinno. No nie, coś więcej spada. No, dobra, załatwili mnie. No jeszcze raz pokażę jeszcze jedną rundę, zagramy sobie. To jeszcze nawala, kurde. Trzeba zobaczyć, żeby po końcu rundy. O, to jest jeszcze nie tak z tym. To jeszcze poprawię. No, bo już nie ma przeciwnika. No. Kurde. Dobre to. Chyba zmniejszę damage. Zobaczymy. Na razie nie będzie tak. A. No. Jednego mi brakuje.
To tam gdzieś jest. <laughs> Dobra. Dobre to jest. Muszę zmienić model bomby, żeby było coś innego. Jest, wygrałem rundę, no wygrałem. Dobra. O kurde, się naparza.